Czy wyobrażasz sobie produkt myjący tak bezpieczny, że będziesz w stanie zastosować go do mycia swojego nowonarodzonego dziecka? Tak intensywny, że zmyje nawet Twój wodoodporny makijaż? Tak bezkonkurencyjny, że możesz zastosować go podczas golenia, a on natychmiast złagodzi podrażnienia powstałe w wyniku usuwania włosów? Właśnie taki jest kolagenowy żel do mycia. To produkt, w którym zastosowaliśmy łagodne substancje myjące oraz całą masę składników pielęgnacyjnych odżywiających naszą skórę. Jakie to składniki? Kolagen, czyli białko młodości, składnik, który powoduje aktywację fibroblastów, ale oczywiście nie jest to kolagen trójhelikarny, ale peptydy pochodzące z rozpadu helic kolagenowych, peptydy biomimetyczne. One właśnie są w stanie z łatwością przenikać barierę naskórka i stymulować komórki wytwórcze naszej skóry do wytwarzania kolagenu oraz szybkiej regeneracji skóry. Aloes. Wykorzystujemy tą odmianę, która okryła się najlepszą sławą pielęgnacyjną i zdrowotną. Aloe barbadensis. Ta wspaniała roślina zawiera 270 składników, które pozytywnie wpływają na naszą skórę. Między innymi witaminę A, C i E, całą grupę witamin B. Dodatkowo aloes zawiera aminokwasy egzogenne, 9 z nich. To fantastyczny skład, który powoduje, że naczynia krwionośne w naszej skórze są wzmocnione. Dodatkowo silnie nawilżamy zewnętrzne warstwy skóry, ponieważ to jedna z unikalnych właściwości aloesu, jego niesamowite możliwości wiązania wody w skórze oraz nawilżania jej zewnętrzne. Dodatkowo aloes zawiera wiele cennych składników pielęgnujących zewnętrznie i dostarczających lipidów oraz niezbędnych minerałów, takich jak fosfor, wapń, cynk czy żelazo. To fenomenalny składnik, który doceniony był już przez Afrykan, który nazywali go lilią pustyni, ponieważ on nawet bez wody jest w stanie utrzymywać swoje mechanizmy obronne i zachować wszystkie swoje funkcje życiowe. Dlatego znalazł się w naszej kompozycji. Noni, morwa indyjska, wiecznie zielony krzew młodości. To składnik, dzięki któremu nasza skóra, tak naprawdę komórki naszej skóry Są w stanie odzyskać zdrowe funkcjonowanie, ponieważ noni zawiera kseroninę, a ten z kolei związek wpływa na odpowiednie odbudowywanie komórek i przyswajanie przez nie różnych substancji odżywczych. Ponieważ, tak jak wiecie, komórki są systematycznie uszkadzane przez różnego rodzaju toksyny, przez wolne rodniki i nie są w stanie utrzymywać swoich naturalnych funkcji. Dlatego potrzebne jest im odpowiednie odbudowanie i to właśnie daje im noni. Noni to również składnik poprawiający komórkowe oddychanie, dzięki czemu rozjaśni skórę i spowoduje, że będzie wyglądała zdecydowanie na bardziej świeżą. Pantenol. Pantenol to składnik łagodzący, przeciwzapalny i przeciwdziałający wszelkiego rodzaju podrażnieniom. Kolagenowy żel do mycia to produkt, który nie zawiera SLS-ów i SLES-ów, ani żadnych związków spieniających, zmydlających, dzięki czemu jest bezpieczny. Bezpieczny dla naszej skóry, dla naszej naturalnej bariery ochronnej, dla naszego płaszcza hydrolipidowego, który ma za zadanie chronić przed utratą wilgoci, przed działaniem czynników zewnętrznych. No i jeżeli używamy takich składników, które ten płaszcz uszkadzają, to tak naprawdę odzieramy naszą skórę z naturalnej ochrony. Dlatego pozbyliśmy się wszystkiego, co mogłoby wpływać na skórę niepozytywnie. Kolagenowy żel do mycia jest produktem, który powstał w reżimie dla produktów myjących dla dzieci. Red Blood Cell to test, który potwierdził jego działanie w tej dziedzinie. Dlatego właśnie ten produkt, kolagenowy żel do mycia, jest godny zaufania. To on jest w stanie zaopiekować się Twoją skórą tak, jak ona tego potrzebuje i jak na to zasługuje. Sprawdź, czy spełni również Twoje oczekiwania.